Ogólnie Michał jest jednym z aniołów wyższego rzędu. Jego postać pojawia się w chrześcijaństwie, judaizmie i islamie. W Nowym Testamencie jest ukazany jako postać stojąca na czele hufców niebieskich, zwycięsko walcząc z szatanem i jego zwolennikami. Niektóre wczesnochrześcijańskie pisma utożsamiają go z Jezusem. U pisarzy kościelnych uchodzi za księcia aniołów, któremu Bóg powierza zadania wymagające szczególnej siły. Podobno może również wstawiać się u Boga za ludźmi oraz jest stróżem chrześcijańskiego ludu. Stoi u bezgłowia umierających, a następnie towarzyszy im w drodze do życia wiecznego. Wierni przyzywają go również w walce przeciw siłom zła. Wierzą, że pomaga odnaleźć wewnętrzne światło. Historycznie jest obrońcą zarówno Izraela, jak i Kościoła katolickiego. W ikonografii jest przedstawiany jako strażnik Królestwa Niebieskiego albo jako postać asystująca przy tronie Boga. Występuje też na ikonach Sądu Ostatecznego, gdzie zajmuje się ważeniem dusz. Modlitwa do świętego Michała Archanioła była odmawiana po każdej mszy cichej. Reforma liturgiczna zniosła obowiązek jej odmawiania, chociaż w dalszym ciągu odmawia się ją w formie nadzwyczajnej rytu rzymskiego. Obecnie Kościół rozważa jej przywrócenie. Powodem ma być wzrost ignorowania zła, a tym samym wzrost liczby opętań. Michał jest także ognistym wojownikiem i księciem niebiańskiej armii, która walczy w imię sprawiedliwości i prawa. Daje wsparcie wszystkim, którzy znajdują się w strasznym ucisku. Michał jest również dawcą cierpliwości i szczęścia. Ponadto niektórzy uważają go za patrona małych dzieci. A jako ciekawostkę mogę dodać, że jego imię tłumaczone jest na słowa któż jak Bóg. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Cześć!